Witajcie, kochani! Oto ja dzisiaj w tą sylwestrową noc, wasz profesor butelkologii stosowanej i puszkologii wtórnej, wasz Grześ Superzbieracz. Moi kochani, z okazji zbliżającego się 2025 roku chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego najlepszego, kochani, miłego, wspaniałego świętowania dzisiejszego wieczora i nocy. Wspaniałej tej niezapomnianej nocy wam życzę oraz jeszcze lepszego 2025 roku. Ja, Grześ Superzbieracz, łączę się duchem razem z wami w całym Lublinie, w całym regionie i na całej planecie Ziemia. Moi kochani, chciałbym z głębi serca wam życzyć wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Rok 2025 to również szczególny rok. Będzie już jesienią celebracja na całym Lublinie mojego dwudziestolecia jako Grześ Superzbieracz, ikona numer 1 studenckiego świata. Moi kochani, chciałbym serdecznie wszystkim podziękować za tyle lat potężnej pracy, za tyle lat ostrego działania w recyklingu, w procentowym świecie, wszędzie, w terenie, w mieszkaniach, w akademikach, na stacjach. Tak, kochani, to już prawie 20 lat. I jeszcze raz dziękuję. Moi drodzy, rok 2025 już nadchodzi. Mam nadzieję, że w roku 2025 wejdzie już w życie ta nowa ustawa o ochronie środowiska i recyklingu. Będę mógł ruszyć dalej z nowym asortymentem, z nowymi wyzwaniami, jak obrót butelkami PET plastikowymi czy buteleczkami po małpkach. A tego wiadomo, wszędzie jest pełno. Moi kochani, mam nadzieję, że wszyscy razem ruszymy ostro do boju w 2025 i każdy z Was da z siebie wszystko. Liczę na Was. A teraz, moi kochani, jak widzicie, prosto z centrum dowodzenia Grzesia The Power of One, Aleje Racławickie, nastąpi toast noworoczny. Moi kochani, jak widzicie, jest to już tradycja. Za chwilkę otworzę ten szampan. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie i razem uczcimy ten nadchodzący rok. A więc, moi kochani, obserwujcie, patrzcie i działamy.
Moi kochani, jeszcze raz dziękuję wszystkim za tyle telefonów, za tyle wiadomości, które dziś spływają. Od Facebooka po Instagrama, od TikToka po Snapchat. Cały czas mam telefony od Was, SMS-y i wiadomości. Bardzo jeszcze raz dziękuję za tyle zaproszeń na Sylwestra, za tyle zaproszeń na różne miejscówki, różne imprezy i w Lublinie, i w regionie. Jestem bardzo Wam za to wdzięczny. A teraz, moi kochani, już nadszedł ten czas. Toast noworoczny z Grzesiem, The Power of One. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Trochę ciężko, ale mam nadzieję, że się uda. O tak, kochani, o tak, wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego na ten 2025 rok. Moi drodzy, udanego Sylwestra, udanej imprezy, żeby ten 2025 rok był naprawdę wyjątkowy i fantastyczny. Tego Wam i sobie życzę. Jeszcze raz, kochani, 2025 witamy i celebrujemy go z Grzesiem, The Power of One. Moi drodzy, to jest toast za Was i za nas. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Niech 2025 będzie wyjątkowy. Tego Wam i sobie życzę. Dziękuję Wam jeszcze raz, kochani, i działamy. To będzie niesamowity rok. Pozdrawiam Was, kochani. I jeszcze raz szczęśliwego nowego roku! Pełna moc. Działamy. Niech 2025 będzie epicki. Tego Wam i sobie życzę. Zdrówko.